Miały być stabilne finanse, miały być wysokie inwestycje, no i oczywiście miało być skuteczne państwo, które zarządza strategicznie rozwojem całej gospodarki. Bank Światowy prowadzi taki ranking efektywności rządzenia i w tym rankingu rząd założył sobie, że osiągnie poziom 1. Wskaźnik przybiera wartości od minus 2,5 do 2,5. Co się stało? No nie tylko nie osiągnięto wskaźnika ze strategii, ale wręcz poziom efektywności rządzenia znacząco obniżył się w stosunku do roku 2015. Nie wierzyliśmy przecież w to, że będą drony, promy i lukstorpedy i nikt na to nie czekał, ale czekaliśmy pewnie na to, że będzie czystsze powietrze. Niestety tego wskaźnika nie osiągnięto, że będzie wyższy poziom odnawialnych źródeł energii w miksie energetycznym. To też się nie udało. Zanotowaliśmy spadek polskich zagranicznych inwestycji, spadek przychodów małych, średnich przedsiębiorstw, które miały być przecież oczkiem w głowie i dostały specjalnego pełnomocnika. Zanotowaliśmy także spadek produkcji wyrobów innowacyjnych.